Osiągnięcia pod przewodnictwem Boga Wszechmogącego. Osobiście podlewani i pasterzowani przez Boga Wszechmogącego wybrańcy Boży zaczęli nieść świadectwo o Bogu poprzez własne historie, doświadczenia i to, co zyskali. Na podstawie niektórych z tych świadectw powstały filmy, a na podstawie innych hymny itd. Kościół Boga Wszechmogącego nieustannie tworzy dzieła, które niosą świadectwo o Bogu, a nowe materiały wideo są publikowane w internecie każdego dnia. Do chwili obecnej Kościół Boga Wszechmogącego samodzielnie wyprodukował ponad 7000 filmów, występów chóralnych, tanecznych, recytacji i różnego rodzaju przedstawień. Do dziś powstało blisko 3000 recytacji słów Boga Wszechmogącego. Kościół wyprodukował blisko 200 filmów. Stworzono tysiące materiałów wideo z opartymi na doświadczeniu świadectwami wybrańców Bożych. Do dziś powstało ponad 2000 hymnów i występów chóralnych stworzonych przez wybrańców Bożych. Hymny te przybierają różne formy, w tym a cappella, występy solowe, duety i wielkie występy chóralne. Istnieje również ponad 1800 materiałów wideo, na których wybrańcy Boży śpiewają i tańczą. W materiałach tych przedstawiono różne formy tańca, w tym taniec indyjski, stepowanie i taniec ludowy. Obserwując pełną wigoru postawę Bożych wybrańców, widać wyraźnie, że w słowach Bożych odnaleźli wolność i duchowe wyzwolenie. Wysławiają i chwalą Boga na różne sposoby, doświadczając radości, którą można znaleźć w ziemi Kanaan. Te materiały wideo są dostępne w wielu językach, w tym po chińsku, angielsku, hiszpańsku, portugalsku, rosyjsku, arabsku, hindi, francusku, włosku, niemiecku, filipińsku, koreańsku, japońsku, wietnamsku i w ponad 40 innych językach. Dzięki tym faktom jest jasne, że Kościół Boga Wszechmogącego jest kościołem, któremu Bóg Wszechmogący osobiście pasterzuje, który prowadzi i w którym działa. Większość braci i sióstr nie ma formalnego wykształcenia w dziedzinie produkcji filmowej, muzyki czy tańca. Tylko dzięki Bożemu przewodnictwu osiągnięto takie rezultaty.
Czyż nie jest to właśnie wszechmoc Boża? Gdziekolwiek są ślady Boga, tam jest dzieło Ducha Świętego i z pewnością będzie ono kwitło. Kościół Boga Wszechmogącego jest kościołem z Filadelfii przepowiedzianym w Księdze Objawienia. Tylko w Kościele Boga Wszechmogącego Bóg osobiście pasterzuje swojemu ludowi i go prowadzi, zapewniając nieustanne zaopatrzenie w swoje słowa. Tylko chrześcijanie z Kościoła Boga Wszechmogącego wykazują taką jedność i harmonię, chętnie porzucając wszystko, by nieść świadectwo o Bogu. Czego dowodzą te osiągnięcia? Wielkie dzieło Boże zostało ukończone. Królestwo Boże stąpiło na ziemię. Szerzenie Ewangelii Królestwa. Prawdy wyrażone przez Boga Wszechmogącego niczym jasne światło szybko rozprzestrzeniły się ze wschodu na zachód, wywołując ogólnoświatową sensację. Ludzie z różnych środowisk religijnych, którzy miłują prawdę, po rozpoznaniu, że słowa Boga Wszechmogącego są prawdą i głosem Boga, bez wahania porzucili swoje wyznania i z zapałem przyjęli Boga Wszechmogącego, powracając przed tron Boży. Wypełnia to następujące słowa Pana Jezusa. Moje owce słuchają mego głosu i ja je znam, a one idą za mną. Począwszy od 1995 roku, wybrańcy Boga Wszechmogącego zaczęli szerzyć Ewangelię Królestwa w dniach ostatecznych. W ciągu zaledwie 10 lat miliony ludzi w Chinach przyjęły dzieło Boga Wszechmogącego dni ostatecznych. Od 2012 roku, w ciągu nieco ponad 10 lat, Kościół Boga Wszechmogącego gwałtownie rozrósł się na całym świecie. Wybrańcy Boży rozprzestrzenili Jego Ewangelię w ponad 100 krajach Azji, Europy, obu Ameryk, Afryki i Oceanii. Ewangelia Królestwa rozprzestrzenia się w każdej sekundzie każdego dnia, a ludzie ze wszystkich narodów zgłębiają i przyjmują dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych. W różnych krajach wybrańcy z Kościoła Boga Wszechmogącego codziennie zanurzają się w teraźniejszych słowach Bożych. Z każdym czytaniem w ich sercach panuje większa jasność. Karmieni i prowadzeni przez Słowa Boże, zrozumieli wiele prawd i wzrośli w wierze.
W różnych krajach wielu nowych braci i sióstr, którzy niedawno przyjęli dzieło Boże dni ostatecznych, również włączają się w dzieło dzielenia się Ewangelią Królestwa. Dokładają wszelkich starań, aby szerzyć Ewangelię Królestwa Bożego i nieść świadectwo o imieniu Boga Wszechmogącego w swoim kraju i wśród swojego ludu. Pod przewodnictwem Ducha Świętego codziennie coraz więcej osób szczerze wierzących w Boga przyjmuje Bożą Ewangelię dni ostatecznych. Rozprzestrzenianie się i ekspansja Ewangelii Królestwa są nie do powstrzymania niczym potężna fala. Słowa Boże poprowadzą całą ludzkość, dokonując wszystkiego, a każdy, kto szczerze wierzy w Boga i poszukuje prawdziwej drogi, z pewnością powróci do Boga, podporządkowując się posłusznie przed Jego tronem. Cała ludzkość dowie się, że Bóg przyszedł, że Bóg się ukazał. Imię Boże będzie głoszone aż po krańce ziemi i czczone jako wielkie wśród całej ludzkości. W ciągu zaledwie 30 lat Ewangelia Królestwa Boga Wszechmogącego rozprzestrzeniła się na całym świecie z prędkością błyskawicy, wypełniając proroctwo Pana Jezusa. Jak błyskawica pojawia się na wschodzie i jest widoczna aż na zachodzie, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Któż oprócz samego Boga mógłby tego dokonać? Jest to niezbity dowód dzieła Ducha Świętego, w pełni potwierdzający, że Bóg Wszechmogący jest rzeczywiście Panem Jezusem, który powrócił. Nikt nie może temu zaprzeczyć. Bóg dokonał wielkich czynów pośród ludzi.